Trzy, cztery.
Na straganie!
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy.
Może pan się o mnie oprze, pan tak wiednie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Rzecze na to kalarepka.
Spójrz na rzepę, ta jest krzepka.
Groch po brzuszku rzepę klepie.
Jak tam rzepo, coraz lepiej? Cieć, dzięki, dzięki panu Grochu, jakoś żyje się po trochu. Zaś pietruszka ta jest gorzej, blada, chucha, spać nie może. A do fele.
Westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli.
Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony?
Burak tylko nos zatyka.
Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. Ach, no i co? A to.
Westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli.
Co się pa pani tak kramoli? Nie być dla mnie taka wielka obsi.
Odpowiada jej brukselka.
Widzieliście, jaka krewka.
Zaperzyła się marchewka.
Niech roz, rozsądzi na nas kapusta.
Co?
Co kapusta, głowa pusta.
Pusta, głowa pusta.
A kapusta rzecze smutnie.
Moi drodzy, po co kłótnie, po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to
Westchnął seler.
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku? Leżę.